Wyobraź sobie archiwum, zakurzone, zapomniane, wypełnione tysiącami pożółkłych od czasu dokumentów. To właśnie w takim miejscu, w jednym z paryskich magazynów pod koniec XIX wieku, odnaleziono osobisty dziennik. Jego strony były zapisane pospiesznym, pełnym emocji pismem. Autorem był Auguste Mariette, francuski badacz zafascynowany tajemnicami starożytnego Egiptu, który opisywał coś niewiarygodnego. Nie pisał o złocie faraonów ani o klątwach grobowców. Opisywał znalezisko, które nie mieściło się w jego umyśle, coś, co burzyło wszystkie wyobrażenia o historii. Zanim przejdziemy do głównej części, chcielibyśmy poprosić o drobne wsparcie. Polubienie i subskrypcja będą najlepszym podziękowaniem. Dziękujemy. Pisał o zejściu w ciemność pod rozgrzane piaski Sakkary w miejsce, którego nie było na żadnej mapie. Miejsce, o którym milczały starożytne papirusy. Opisywał przytłaczającą, nienaturalną ciszę i gęste, ciężkie powietrze, jakby same kamienie próbowały go wypchnąć na zewnątrz. A potem opisał je. Ogromne czarne skrzynie z litego granitu, stojące w wąskich korytarzach wykutych w skale. Nie mógł zrozumieć, jak się tam znalazły. Nie mógł pojąć, jak je wykonano. A co najważniejsze, nie rozumiał po co. Ten dziennik odnaleziony dekady po śmierci Mariette'a stał się punktem wyjścia dla jednego z najdziwniejszych i najbardziej zagmatwanych śledztw w historii archeologii. To, co Mariette znalazł pod ziemią, nie tylko podważa naszą wiedzę o starożytnym Egipcie. To każe wątpić w samą historię ludzkości. Czym były te skrzynie? Jaką tajemnicę skrywają w swojej nieprzeniknionej granitowej ciszy? Aby zrozumieć skalę odkrycia Mariette'a, trzeba przenieść się w atmosferę Egiptu połowy XIX wieku. To był czas prawdziwej egiptomanii. Europejscy arystokraci, awanturnicy i uczeni napływali do kraju nad Nilem, urządzając prawdziwe polowanie na skarby. To była bezlitosna rywalizacja, w której nauka szła ramię w ramię z grabieżą. Grobowce otwierano dynamitem papirusy, rozrywano na strzępy, a bezcenne artefakty wywożono statkami, by zasilić prywatne kolekcje w Londynie, Paryżu i Berlinie. Auguste Mariette był inny. Tak został wysłany przez Louvre, by zdobywać zabytki, ale nie był zwykłym łowcą skarbów. Był naukowcem opętanym ideą zachowania dziedzictwa Egiptu. Widział, jak historia jego marzeń jest rozkradana na jego oczach, co doprowadzało go do wściekłości. W 1850 roku, będąc w Kairze niemal bez grosza, natknął się na starożytny tekst greckiego geografa Strabona. Strabon, który odwiedził Egipt w czasach Imperium Rzymskiego, opisywał pewne miejsce w Sakkarze, gdzie wiatr nanosił tyle piasku, że sfinksy były widoczne tylko do pasa. Wspominał aleję sfinksów prowadzącą do świątyni boga Serapisa. Dla większości była to tylko ciekawostka, ale dla Mariette'a stała się obsesją.
Zastanawiał się, że jeśli istnieje świątynia, to pod nią powinno znajdować się miejsce pochówku świętych byków, apisów wcieleń Boga, o którym krążyły legendy. To miejsce zwane Serapeum uważano za zaginione pod tonami piasku. Mariette udał się do Sakkary. Wędrował po bezlitosnym płaskowyżu, aż pewnego dnia jego wzrok przyciągnęło coś niezwykłego. Z piasku wystawała głowa Sfinksa, dokładnie jak opisał Strabon. Serce badacza zabiło szybciej. Zatrudnił kilku lokalnych robotników i zaczął kopać. Dzień po dniu, tydzień po tygodniu odgarniali piasek. Z niebytu zaczęła wyłaniać się cała aleja sfinksów pogrzebana pod pustynią przez 1500 lat. Aleja prowadziła prosto do skalnego urwiska. Po długich poszukiwaniach znaleźli zasypane wejście wiodące w głąb skały. Mariette, uzbrojony w świecę, jako pierwszy wkroczył w ciemność. To, co tam zobaczył, wstrząsnęło nim do głębi i na zawsze zmieniło jego życie. Znalazł coś więcej niż grobowce byków. Otworzył drzwi do tajemnicy, która okazała się znacznie starsza i bardziej skomplikowana niż mógł sobie wyobrazić. Wyobraź sobie ten moment. Gorące, suche powietrze pustyni ustępuje chłodnej, zatęchłej atmosferze podziemnego labiryntu. Temperatura spada o 10-15 stopni. Jedynym źródłem światła jest migoczące płomienie świec, które wyrywają z mroku ogromne, surowo obrobione ściany. Powietrze jest nieruchome, pachnie tysiącletnim kurzem i kamieniem. I cisza. Niezwykły brak dźwięku, lecz przytłaczająca, przygniatająca cisza, która zdaje się przenikać do kości. Mariette i jego ludzie powoli posuwali się głównym korytarzem liczącym kilkaset metrów. Po obu stronach w skale wykuto głębokie nisze lub krypty. W każdej z nich znajdowało się coś kolosalnego. To były ogromne, monolityczne skrzynie z czarnego i czerwonego granitu. Było ich 24. Słowo sarkofag jest tu nie na miejscu. Każdy z nich miał wysokość dwupiętrowego domu i ważył tyle, co 7 dorosłych słoni. Najcięższa skrzynia wraz z pokrywą zbliżała się do 100 ton. To waga samolotu pasażerskiego Boeing 747. Były tak ogromne, że ledwo mieściły się w swoich niszach, zostawiając jedynie wąskie przejście. Ich powierzchnia była gładka, niemal lustrzana, a w nierównym świetle świec wydawała się oleista, żywa. Pokrywy wycięte z takich samych monolitycznych bloków ważyły po 30 ton każda i były idealnie dopasowane. Mariette był w szoku. Zrozumiał, że znalazł legendarny Serapeum, ale rzeczywistość przerosła wszystkie legendy. Skala tego miejsca była nieludzka. Nie mógł pojąć, jak te stutonowe kolosy zostały nie tylko wykonane, ale sprowadzone pod ziemię i ustawione w tych ciasnych korytarzach. Niektóre były puste, inne hermetycznie zamknięte.
Aby zajrzeć do środka, trzeba było uciec się do desperackich środków. Robotnicy godzinami próbowali przesunąć pokrywę, ale bezskutecznie. W końcu Mariette musiał użyć prochu. Eksplozja uszkodziła bezcenny artefakt, ale pozwoliła zajrzeć do środka. A tam nic. Tylko głucha pustka i zapach naruszonej wieczności. Czym więc to było? Dlaczego podejmowano nadludzkie wysiłki, by stworzyć te niesamowite konstrukcje, a potem zostawić je puste głęboko pod ziemią? Oficjalna nauka zaproponowała wyjaśnienie, które na pierwszy rzut oka wydaje się logiczne. Aby zrozumieć oficjalną wersję, trzeba zanurzyć się w świat starożytnej egipskiej religii. W Memfis, dawnej stolicy Egiptu, kwitł jeden z najważniejszych i najbardziej tajemniczych kultów – kult byka Apisa. Apis nie był zwykłym zwierzęciem. Uważano go za Ba, czyli żywą duszę, wcielenie najwyższego boga, stwórcy Ptaha. Znaki szczególne byka, takie jak orzeł na grzbiecie, blizna w kształcie półksiężyca na boku, czy narośl w formie skarabeusza pod językiem, były dokładnie określone. Gdy znajdowano takiego byka, rozpoczynało się ogólnonarodowe święto. Przywożono go do Memfis i umieszczano w specjalnej świątyni obok świątyni Ptaha. Żył tam w niewiarygodnym luksusie, miał własny harem najlepszych krów, karmiono go wyselekcjonowanym ziarnem i pojono z złotych naczyń. Ludzie przychodzili do niego po przepowiednie. Wierzono, że jeśli Apis przyjmie jedzenie z rąk proszącego, to dobry znak. Starożytny grecki historyk Herodot, który odwiedził Egipt, z zdumieniem opisywał ten kult, który wydawał mu się dziwny i egzotyczny. Życie Apisa trwało około 25 lat. Gdy umierał z powodu starości lub choroby w całym kraju, ogłaszano 70-dniową żałobę. Jego ciało balsamowano z honorami należnymi faraonowi. Proces był skomplikowany i kosztowny. Następnie mumię w ogromnym, pozłacanym sarkofagu uroczyście odprowadzano do miejsca ostatniego spoczynku, nekropolu w Sakkarze. I tu według oficjalnej wersji pojawia się Serapeum. Egiptolodzy twierdzą, że te gigantyczne stutonowe granitowe skrzynie były sarkofagami dla mumii świętych byków. Za każdym razem, gdy umierał Apis, w podziemiu tworzono nową kryptę i ustawiano nowy sarkofag. Brzmi to jak piękna, zamknięta historia, przesiąknięta mistycyzmem i czcią. Ale ta historia rozpada się jak domek z kart w konfrontacji z nieubłaganymi faktami. Przyjrzyjmy się temu z zimną logiką i inżynierskim podejściem. Po pierwsze, skala. Dlaczego do pochówku mumii byka, nawet świętego, potrzebny był pojemnik o objętości dziesiątek metrów sześciennych i wadze 100 ton? Mumie Apisów znalezione w innych skromniejszych grobowcach zmieściłyby się w sarkofagu dziesięciokrotnie mniejszym.
Budowanie garażu wielkości hangaru dla samolotu, by zaparkować w nim rower, to odpowiednia analogia. To ekonomicznie i fizycznie bezsensowne. Nawet najwięksi faraonowie jak Ramzes II czy Cheops nie byli chowani w tak kolosalnych granitowych grobowcach. Ich sarkofagi były znacznie skromniejsze. Czyżby Egipcjanie cenili byka bardziej niż swojego boskiego władcę? To bardzo wątpliwe. Po drugie, zawartość. Jak już wspomnieliśmy, z 24 gigantycznych skrzyń tylko w jednej znaleziono fragmenty kości byka zmieszane z bitumem. Analiza radiowęglowa wykazała, że to pochówek pochodzi z dużo późniejszego okresu ptolemejskiego. Wszystkie inne skrzynie, które udało się otworzyć, były całkowicie puste. Żadnych mumii, żadnego wyposażenia grobowego, żadnych rytualnych przedmiotów. Nic. To całkowicie sprzeczne z egipskimi tradycjami pogrzebowymi, które dążyły do wypełnienia grobowca wszystkim, co potrzebne w zaświatach. Pusty grobowiec to dla nich nonsens. Wygląda to tak, jakby późniejsze pokolenia, znalazłszy te puste pojemniki, postanowiły użyć przynajmniej jednego z nich w znany im sposób, próbując wpasować niezrozumiały obiekt w swoją wizję świata. Po trzecie i najbardziej druzgocące dla oficjalnej teorii, inskrypcje. Datowanie Serapeum opiera się na kilku hieroglificznych napisach wydrapanych na powierzchni skrzyń. Wspominają one imiona faraonów Nowego Państwa, na przykład Chajmuaseta syna Ramzesa II, często nazywanego pierwszym egiptologiem ze względu na jego zainteresowanie odnawianiem starożytnych zabytków. Ale tu kryje się paradoks. Jakość tych inskrypcji jest fatalna. To płytkie, krzywe rysy zrobione najwyraźniej w pośpiechu i bez większych umiejętności. A teraz porównajmy je z samymi skrzyniami. Idealnie równe powierzchnie wypolerowane do lustrzanego połysku, bezbłędne kąty wewnętrzne i zewnętrzne. To dwa różne światy technologiczne. To tak jakby na kadłubie statku kosmicznego znaleźć napis „Tu był Kazio wydrapany gwoździem”. Czy twórcy tak doskonałego obiektu pozwoliliby na jego oszpecenie tak prymitywną inskrypcją? Dużo bardziej logiczne jest założenie, że napisy zostały dodane znacznie później. Być może Chajmuaset znalazł te starożytne, niezrozumiałe dla niego artefakty i kazał nanieść na nie inskrypcje, by mówiąc wprost przywłaszczyć je, ogłosić swoją własnością i wpisać w istniejący kult Apisa. W takim przypadku skrzynie są znacznie starsze niż myślimy. Na chwilę zapomnijmy o przeznaczeniu i skupmy się na prostym pytaniu jak. Jak to zrobiono? Zacznijmy od transportu. Analiza geologiczna kamienia wykazała dwa główne źródła. Pierwsze to Aswan na południu Egiptu, około 800 km od Sakkary.
Drugie, jeszcze bardziej szokujące, to kamieniołomy we wschodniej pustyni niedaleko Morza Czerwonego, prawie 1300 kilometrów od Sakkary. Pomiędzy tymi miejscami a Sakkarą nie ma żadnych rzek. Rozważmy najpierw trasę z Asuanu. Aby stworzyć 70-tonową skrzynię, potrzebny był monolityczny blok granitu ważący co najmniej 150-200 ton. Najpierw trzeba było ten blok oddzielić od skały. Oficjalna wersja mówi o użyciu drewnianych klinów, które wbijano w szczeliny i polewano wodą. Drewno pęczniało i odłupywało kamień. Ta metoda mogła działać dla mniejszych bloków, ale dla 200-tonowego monolitu jest wątpliwa. Następnie ten blok trzeba było jakoś sprowadzić do Nilu, załadować na statek i przetransportować 800 kilometrów pod prąd. Wiemy bardzo mało o nośności egipskich statków, ale nie ma dowodów, by mogły przewozić takie ładunki. To byłaby niezwykle trudna inżynierska operacja, nawet dla współczesnych stoczniowców. Ale największy koszmar to trasa lądowa z wschodniej pustyni. 1300 kilometrów przez góry i bezlitosną pustynię. Zróbmy prosty rachunek. Załóżmy, że jedna osoba może wytworzyć siłę ciągu rzędu 50 kg. Aby poruszyć 100-tonowy blok na drewnianych saniach po piasku o ogromnym współczynniku tarcia, potrzeba wysiłku 1000 osób jednocześnie. Jak pomieścić taką tłum wokół jednego bloku, jak zapewnić im jedzenie i wodę w pustyni przez wielomiesięczną podróż? To brzmi jak absolutny absurd. Załóżmy jednak, że cudem dostarczyli te monolity do Sakkary. Następnie trzeba je było opuścić do podziemnych tuneli i ustawić w niszach. Korytarze Serapeum są wąskie i kręte. W niektórych miejscach prześwit między ścianą a skrzynią wynosi mniej niż pół metra. Tam fizycznie nie zmieszczą się ludzie, by ciągnąć lub pchać. Nie ma miejsca na dźwignię ani skomplikowane mechanizmy. Jedna ze skrzyń wciąż tkwi uwięziona w zakręcie korytarza, jak wieczny pomnik nieudanej operacji. To niezbity dowód, że tradycyjna teoria przeciągania nie działa. Jedynym logicznym wyjaśnieniem, które proponują inżynierowie, jest to, że skrzynie ustawiono na swoich miejscach, zanim zbudowano otaczające je korytarze. Ale to zakłada poziom planowania i technologii, który wydaje się fantastyczny dla tamtej epoki. Porozmawiajmy teraz o najbardziej niesamowitej części tej zagadki – precyzji wykonania. Jeśli nie jesteś inżynierem, trudno to sobie wyobrazić. Nie mówimy o zwykłych, gładkich powierzchniach, lecz o precyzji osiąganej dziś tylko na maszynach sterowanych komputerowo.
Inżynier i badacz Christopher Dunn przez dziesiątki lat badał te artefakty za pomocą nowoczesnych, precyzyjnych narzędzi pomiarowych. Jego wnioski są oszałamiające. Płaskość. Powierzchnie skrzyń, zarówno wewnętrzne, jak i zewnętrzne, są idealnie płaskie. Jeśli przyłożyć do nich liniał wzorcowy, narzędzie do sprawdzania płaskości odchylenia wynoszą tysięczne części cala na kilka metrów. Taką precyzję stosuje się dziś przy produkcji podstaw do precyzyjnych maszyn lub stołów optycznych. Po co taka płaskość sarkofagowi dla byka? Kąty proste. Wszystkie kąty skrzyń, zarówno wewnętrzne, jak i zewnętrzne, wynoszą dokładnie 90 stopni. Szczególnie zadziwiają kąty wewnętrzne. Przy ręcznej obróbce w narożnikach zawsze pozostaje niewielki promień zaokrąglenia od narzędzia. W skrzyniach Serapeum kąty są ostre, jakby wycięte laserem. Osiągnięcie tego w granicie ręcznymi metodami jest praktycznie niemożliwe. Równoległość i prostopadłość. Przeciwległe ścianki skrzyń są idealnie równoległe. Dno jest prostopadłe do ścianek. To nie są zwykłe skrzynie, to idealne prostopadłościany wykonane z tolerancjami odpowiadającymi współczesnym standardom inżynierii. Po co? I znów wracamy do pytania o narzędzia. Oficjalna nauka mówi o miedzianych dłutach, kamiennych młotkach i diorytowych kulach. Spójrzmy na to z perspektywy fizyki. Twardość granitu w skali Mohsa to około 7, twardość miedzi 3. To jakby próbować rzeźbić dębową rzeźbę plastelinową łyżką. Można użyć ścierniwa, na przykład piasku kwarcowego o twardości 7, ale wyobraź sobie, ile tysiącleci ciągłej pracy byłoby potrzebne, by ręcznie wypolerować setki metrów kwadratowych granitu do takiej płaskości, zachowując idealne kąty. To po prostu nierealne. Ślady na innych egipskich granitowych artefaktach tylko pogłębiają zagadkę. Słynny archeolog Flinders Petrie w XIX wieku odkrył granitowe rdzenie, cylindry pozostające po wierceniu, na których widać spiralne rowki. Analiza tych rowków wykazała, że wiertło musiało zagłębiać się w granit z ogromną prędkością i pod olbrzymim naciskiem setki razy przewyższającym możliwości ręcznego wiercenia. Petrie, uczciwy naukowiec, przyznał, że nie potrafi tego wyjaśnić i zasugerował, że Egipcjanie dysponowali jakimiś utraconymi technologiami, być może używając supertwardych frezów takich jak diamenty. Niektórzy badacze idą dalej i mówią o technologiach opartych na dźwięku i wibracjach. Teoria wiercenia dźwiękowego zakłada, że wysokoczęstotliwościowe wibracje mogły tworzyć mikropęknięcia w kamieniu, czyniąc go podatnym na obróbkę. Brzmi to jak science fiction, ale ślady na kamieniu lepiej pasują do tej fantastycznej teorii niż do oficjalnej wersji z miedzianymi dłutami. Po co była potrzebna taka nieludzka precyzja? Po co akurat granit? Odpowiedź może być szokująca.
A jeśli to nie grobowce, lecz urządzenia techniczne? Tę ideę aktywnie promowaną przez Christophera Dana zmienia wszystko. Zasugerował, że Wielka Piramida w Gizie nie była grobowcem faraona, lecz gigantyczną maszyną geomechaniczną, swoistą elektrownią przekształcającą niskoczęstotliwościowe wibracje Ziemi w energię. Kluczowym elementem tej maszyny były granitowe komory działające jako rezonatory. W tej wizji świata skrzynie Serapeum znajdują swoje miejsce. Granit, z którego są wykonane w 50-60%, składa się z kryształów kwarcu, a kwarc wykazuje efekt piezoelektryczny. Oznacza to, że pod wpływem mechanicznego ściskania lub wibracji generuje ładunek elektryczny. Zapalniczka, która daje iskrę po naciśnięciu przycisku, działa na tej samej zasadzie. Wyobraź sobie teraz 100-tonową granitową skrzynię wykonaną z najwyższą precyzją jako idealny rezonator. Jeśli poddać ją wibracjom, na przykład z aktywności sejsmicznej Ziemi wzmocnionej strukturą piramid, zacznie oscylować na określonej częstotliwości. Te wibracje będą ściskać i rozprężać miliardy kryształów kwarcu w jej strukturze, generując potężny ładunek elektryczny. Idealnie dopasowana 30-tonowa pokrywa zapewniała szczelność i tworzyła wewnątrz zamknięty system rezonansowy. Być może w środku umieszczano jakieś chemiczne reagenty, które pod wpływem energii wchodziły w reakcję. Ta hipoteza tłumaczy wszystko: wybór granitu, jego monolityczność, by nie tracić energii na spoinach, niesamowitą precyzję, by zapewnić prawidłowy rezonans, szczelność. Skrzynie Serapeum mogły być gigantycznymi akumulatorami, kondensatorami lub transformatorami w starożytnej sieci energetycznej, o której nie mamy najmniejszego pojęcia. To tłumaczy, dlaczego były puste. Ich stan roboczy był właśnie pusty, nie przechowywały ciała, lecz generowały lub przetwarzały energię. Jeśli przyjmiemy tę hipotezę, pojawia się główne pytanie: kto? Kto dysponował taką wiedzą z zakresu fizyki, geologii i inżynierii tysiące lat przed naszą erą? Odpowiedź jest oczywista. Nie dynastyczni Egipcjanie z ich miedzianymi dłutami. To prowadzi nas do najbardziej śmiałej i kontrowersyjnej teorii. Teorii istnienia prehistorycznej, wysoko rozwiniętej cywilizacji, którą niektórzy nazywają atlantycką. Zgodnie z tą teorią, na długo przed pojawieniem się znanych nam cywilizacji Sumeru i Egiptu na Ziemi, kwitła globalna cywilizacja żeglarzy dysponująca zaawansowanymi technologiami. Następnie około 12 tysięcy lat temu, pod koniec ostatniego okresu lodowcowego, miała miejsce globalna katastrofa, być może upadek komety lub asteroidy, która wywołała potężne trzęsienia ziemi, erupcje wulkanów i ogólnoświatową powódź. Cywilizacja ta została zniszczona.
Ocalali ludzie pozbawieni wiedzy i technologii dali początek nowym kulturom, które znamy jako starożytne cywilizacje. Ta teoria tłumaczy, dlaczego megalityczne budowle wykazujące niesamowite technologie znajdują się na całym świecie. W Egipcie piramidy i Serapeum w Libanie, platforma Baalbek z jej tysiąctonowymi blokami w Peru, Sacsayhuaman i Ollantaytambo w Boliwii, Puma Punku z jego H-kształtnymi blokami wyciętymi z laserową precyzją. Wszystkie mają wspólne cechy: praca z ogromnymi kamiennymi blokami, najwyższa precyzja obróbki, brak zapisów o budowie. Być może to wszystko, co pozostało po tej widmowej cywilizacji. Starożytni Egipcjanie, Inkowie i inne ludy po prostu przybyły na te tereny, znalazły te ruiny i zaczęły budować swoje miasta wokół nich, czcząc je jako dzieła bogów i próbując wykorzystać w swoich rytuałach. Słynny mit Platona o Atlantydzie może nie być fikcją, lecz zniekształconym echem pamięci o tej realnej katastrofie. Skrzynie Serapeum to nie tylko zagadka starożytnego Egiptu. To wyzwanie dla całego naszego modelu historii. Milcząco świadczą o tym, że nasza przeszłość może być znacznie bardziej skomplikowana, zdumiewająca i tragiczna niż zwykliśmy myśleć. Wskazują na utracone wiedzę, zapomniane technologie i całe rozdziały ludzkiej historii wyrwane i spalone w ogniu globalnej katastrofy. Za każdym razem, gdy wydaje nam się, że zbliżamy się do rozwiązania, pojawiają się nowe pytania. Jeśli to była technologia, jakie było jej źródło energii? Jeśli to dziedzictwo starożytnej cywilizacji, kim byli ci ludzie, gdzie zniknęli? Jakie jeszcze tajemnice skrywają piaski Egiptu? Skrzynie Serapeum milczą. Ich wypolerowane czarne powierzchnie odbijają nasze własne twarze, nasze domysły i nasze zdumienie. Są niemym wyrzutem dla naszej arogancji, przypomnieniem, jak mało naprawdę wiemy o naszej własnej przeszłości. Co o tym myślisz? Czy były to po prostu sarkofagi stworzone z niewytłumaczalnym zapałem? Czy pozostałości technologii wyprzedzającej swoją epokę o tysiące lat? Czy ich twórcami byli starożytni Egipcjanie? Czy może mamy do czynienia ze śladami dawno zapomnianej, zaginionej cywilizacji? Podziel się swoimi teoriami w komentarzach. Teoriami w komentarzach. Teoriami w komentarzach. Teoriami w